Brama do spokoju. Czujesz czasem, że natłok myśli nie daje ci spokoju? Stres odbiera radość, a negatywne scenariusze zapętlają się w głowie? Nie jesteś sam. W dzisiejszym zabieganym świecie wielu z nas szuka skutecznych sposobów na odzyskanie wewnętrznej harmonii. A co, jeśli klucz do spokoju ducha skrywa się w mądrości liczącej tysiące lat? Zapraszam Cię w podróż do świata starożytnych Chin, gdzie filozofowie i mędrcy od wieków zgłębiali sztukę odpuszczania, radzenia sobie z przeciwnościami i pielęgnowania wewnętrznego spokoju. W ciągu najbliższych 11 minut odkryjemy inspirujące chińskie przysłowia, zagłębimy się w kojące zasady taoizmu i buddyzmu zen, a także poznamy praktyczne techniki, które pomogą Ci uwolnić umysł i odnaleźć ukojenie. Gotowy na dawkę starożytnej mądrości? Zaczynajmy. Mądrość przysłów, perły starożytnych Chin. Chińskie przysłowia to skondensowana mądrość pokoleń, przekazywana z ust do ust. Są jak drogowskazy, które nawet po wiekach nie tracą na aktualności. Przyjrzyjmy się kilku z nich, które mogą stać się Twoim wsparciem w trudnych chwilach. Niebo nigdy nie zamyka wszystkich drzwi. To piękne przypomnienie, że nawet w najtrudniejszej sytuacji zawsze istnieje jakieś wyjście, jakaś nadzieja. Kiedy czujesz, że wszystkie drogi są zamknięte, to przysłowie zachęca do wytrwałości i wiary, że rozwiązanie się pojawi. Odpuszczenie czarnowictwa otwiera przestrzeń na nowe możliwości. Spójrz bez strachu na rzecz budzącą strach, a ta straszność zniknie. Lęk często karmi się naszą uwagą i unikaniem. To przysłowie uczy, że konfrontacja z tym, co nas przeraża, obserwacja tego bez paniki, z akceptacją, osłabia jego moc. Kiedy przestajemy uciekać przed negatywnymi myślami, a zamiast tego przyglądamy się im z dystansem, tracą one nad nami kontrolę. Podróż na 1000 mil zaczyna się od pierwszego kroku. Często przytłacza nas ogrom zadań lub problemów. Ta mądrość przypomina, że wielkie zmiany zaczynają się od małych działań. Zamiast martwić się całą drogą, skup się na pierwszym, możliwym do wykonania kroku. To podejście redukuje stres i buduje poczucie sprawczości, pomagając odpuścić przytłaczające myśli o przyszłości.
Jeśli będziesz cierpliwy w chwili gniewu, unikniesz studni smutku. Emocje takie, jak gniew, są potężne i często prowadzą do pochopnych decyzji, których później żałujemy. To przysłowie podkreśla wartość cierpliwości i powściągliwości. Zatrzymanie się, wzięcie głębokiego oddechu i odpuszczenie natychmiastowej reakcji może uchronić nas przed długotrwałym cierpieniem i żalem. Filozoficzne filary, taoizm i zen. Przysłowia dają nam wskazówki, a filozofie wschodu oferują głębsze ramy zrozumienia siebie i świata. Dwie z nich, taoizm i buddyzm zen, są szczególnie pomocne w nauce odpuszczania i osiągania wewnętrznego spokoju. Taoizm, którego legendarnym założycielem jest Laozi, uczy nas życia w zgodzie z Tao, naturalnym porządkiem wszechświata. Kluczową koncepcją jest tu Wu Wei, Wu Wei, często tłumaczone jako niedziałanie lub bezczynność. Nie chodzi tu jednak o lenistwo czy bierność. Wu Wei to sztuka działania bez wysiłku, płynięcia z prądem życia zamiast siłowania się z nim. To akceptacja rzeczywistości taką, jaka jest, zwłaszcza tych jej aspektów, na które nie mamy wpływu. Zamiast walczyć z przeszkodami, Wu Wei sugeruje, by pozwolić sprawom toczyć się naturalnym biegiem i dostosować się do niego. Laozi mówił: kiedy odpuszczę to, kim jestem, stanę się tym, kim mogę być. To potężne przesłanie o transformacyjnej sile odpuszczania. Trzymanie się sztywno swoich wyobrażeń, lęków czy przeszłości blokuje nasz potencjał. Wu Wei to także odpuszczenie nadmiernej kontroli i ambicji, które są źródłem cierpienia. Jak zastosować Wu Wei w praktyce, by zredukować stres? Akceptuj rzeczywistość. Pogódź się z tym, na co nie masz wpływu. Puszczaj kontrolę. Nie wszystko musi iść zgodnie z twoim planem. Działaj spontanicznie. Zaufaj intuicji, nie analizuj nadmiernie. Bądź cierpliwy. Przyjmuj to, co się zdarza, ze spokojem. Buddyzm zen i uważność. Buddyzm Chan, znany na zachodzie jako zen, również oferuje potężne narzędzia do radzenia sobie z negatywnymi myślami i stresem. Centralnym punktem jest tu praktyka uważności, mindfulness i medytacji.
Zen uczy, że nasze cierpienie często wynika z przywiązania do myśli i emocji. Życie jest pełne chwil, gdy nasz umysł staje się areną zmagań z nieproszonymi, negatywnymi myślami. Praktyka zazen, czyli medytacji siedzącej, polega na obserwowaniu swoich myśli bez osądzania ich i bez przywiązywania się do nich. Regularna medytacja trenuje umysł, aby stał się mniej reaktywny na natrętne myśli, prowadząc do głębokiego wyciszenia. Inną ważną koncepcją, mającą korzenie także w kulturze japońskiej, ale bliską filozofii zen, jest Shinrin-yoku, czyli kąpiele leśne. To zanurzenie się w naturze, uważne doświadczanie lasu wszystkimi zmysłami. Zieleń, dźwięki, zapachy lasu koją system nerwowy, redukują stres i poprawiają nastrój. Zen podkreśla, że prawdziwa wolność pochodzi z wewnątrz. Uczy akceptacji niedoskonałości, wabi-sabi i stawiania czoła przeciwnościom z wewnętrznym spokojem. Praktyczne techniki z tradycji chińskiej. Starożytna mądrość to nie tylko teoria. Chińskie tradycje oferują konkretne praktyki, które możemy włączyć do naszego życia, by pielęgnować spokój i odpuszczać napięcia. Qigong, gimnastyka dla ciała i ducha. Qigong to starochińska sztuka pracy z energią życiową Qi poprzez ruch, oddech i koncentrację umysłu. To łagodna forma gimnastyki, która ma potężny wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne. Qigong koncentruje się na eliminowaniu nadmiaru negatywnych myśli, działa odprężająco, wycisza i łagodzi stres. Regularna praktyka, najlepiej w cichym, spokojnym miejscu na świeżym powietrzu, pomaga zharmonizować ciało i umysł. Reguluje funkcje organów wewnętrznych i przynosi głębokie odprężenie. Nawet kilka prostych ćwiczeń qigong wykonywanych codziennie może znacząco poprawić Twoje samopoczucie. Uważne oddychanie i prosta medytacja. Nie musisz być mistrzem zen, by czerpać korzyści z medytacji. Już kilka minut dziennie poświęconych na uważne oddychanie może zdziałać cuda. Taoizm i zen podkreślają znaczenie bycia tu i teraz. Znajdź spokojne miejsce, usiądź wygodnie. Skup całą uwagę na swoim oddechu. Poczuj, jak powietrze wpływa i wypływa z twojego ciała. Kiedy pojawią się myśli, a pojawią się na pewno, po prostu je zauważ, bez oceniania i łagodnie wróć uwagą do oddechu. Ta prosta praktyka, nazywana często nenbutsu, powtarzanie mantry, na przykład bądź tu i teraz, w niektórych tradycjach, pomaga odciągnąć negatywne myśli i odnaleźć spokój. To jak kotwica dla umysłu w burzliwym morzu codzienności.
Starożytna chińska mądrość to niewyczerpane źródło inspiracji do życia w większej harmonii i spokoju. Przysłowia uczą nas perspektywy, filozofie taoizmu i zen wskazują drogę do wewnętrznej wolności, a praktyki takie jak qigong czy medytacja dają konkretne narzędzia. Odpuszczanie to proces, umiejętność, którą można rozwijać. To nie oznaka słabości, lecz mądrości i siły. Pamiętaj, że nawet mały krok w kierunku wewnętrznego spokoju ma ogromne znaczenie. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, polub go, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści i podziel się nim z kimś, komu może pomóc. Chętnie też przeczytamy w komentarzach, która z przedstawionych dziś chińskich mądrości najbardziej do Ciebie przemawia. Dziękuję za wspólną podróż. Życzę Ci spokoju, harmonii i umiejętności odpuszczania tego, co zbędne. Do zobaczenia.